Dzień dobry, witam Was na czytaniu energii ogólnych na pełnię w wadze. Pełnia ta będzie miała miejsce dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jest to czytanie dla znaków zodiaku z żywiołu ziemi. Zacznijmy od koziorożca, później byk i panna. Karty są oczyszczone, potasowane, więc możemy przejść na czytanie na pełnię w wadze dla koziorożców. Co dla Was? Co ma szansę się wydarzyć? As mieczy. Jeżeli tutaj mamy arcykapłana, co Wam sprzyja? As kielichów. Co powinno odejść do przeszłości? Wieża. Problem, wyzwanie. Diabeł. Odpowiedź, rada na to wyzwanie. Król pentakli. Na czym się skupić? Na dwójce kielichów. I w przełożeniu mamy siódemkę kielichów. Siedzi, pali fajkę i nie wie, co robić. No to właśnie zaraz karty Wam powiedzą, co robić, drogie koziorożce. Ja tutaj mam takie wrażenie, że Wy troszeczkę macie mm, bardzo dużą szansę na otworzenie nowego rozdziału, yy, odcięciu pewnych spraw. Yy, sprzyja Wam, mam wrażenie, że nowy związek Wam sprzyja, partnerstwo Wam sprzyja, dwójka kielichów, albo też nowe spojrzenie emocjonalne na siebie, tak? Tylko Wy jakoś nie możecie po tej wieży posprzątać jeszcze. Jeszcze coś, diabeł jest dla Was wyzwaniem, jeszcze ten diabeł gdzieś Was kusi, ktoś Was jeszcze tutaj mm, pociąga nie w tą stronę, co trzeba.
Zobaczcie, jakie tutaj mamy połączenie diabeł i arcykapłan, tak? A wy siedzicie i nie wiecie, co zrobić. A wiecie, jaka jest rada na tego diabła, czyli energię bardzo toksyczną, bardzo przywiązującą do siebie? Król Pentakli, czyli inna energia, zupełnie przeciwna. Mężczyzny albo w ogóle kogoś. Czy to wy macie być tacy? Zatwardziali w swoich przekonaniach. Moralni, bardzo nas, oczywiście na swój, na swój sposób, bo każdy moralność postrzega zupełnie inaczej. Bo powinniście postawić na swoje wartości. Niech was nikt z waszej dobrej drogi nie, nie woła, nie nawołuje z powrotem, bo dla was się otwierają te drogi. Tylko wy musicie już pozamiatać. To wieża już się, ona się już przewróciła, ona odeszła do przeszłości. Takie mam wrażenie, że najgorsze jest za wami, tylko jeszcze boicie się posprzątać po tym wszystkim, a na brudach starego nie otworzy się nic nowego. Żadna księga się nie otworzy. Ani ta y, księga pod imieniem Asa Mieczy, ani ta księga pod imieniem Asa Kielichów. Słuchajcie siebie, słuchajcie swojego wewnętrznego przekazu, swoich wewnętrzn-, swojej duszy, tak? Swojego ciała. To, co dla was jest najważniejsze. I pe-, bądźcie pewni swego. Może skupcie się w ogóle na energii innego mężczyzny. Kompletnie innego, kompletnie innej energii niż energia diabła. Przeciwieństwo wręcz. Bo wy nie wiecie, co macie robić. Tak w zasadzie to byście nic. A tutaj trzeba posprzątać, tak? Po, powiedzieć sobie, czego ja chcę, co jest dla mnie najważniejsze w życiu i postawić na otworzenie, na przecięcie pewnych rzeczy, tak? I nowy pomysł na życie, nowe emocje Wam sprzyjają, bo tu widać ewidentnie energię nowej osoby. I skupcie się na tej nowej emocjonalnej sprawie, cokolwiek by to nie było. Na nowych emocjach, bo one Wam sprzyjają. Nowe emocje as kielichów niesie Wam ktoś. Jak ten król monetę, tak?
I wtedy będziecie wiedzieć, co macie robić. Macie się nie wciągnąć z powrotem na tą wieżę, której już w zasadzie nie ma. Ona nie istnieje. Drogie koziorożce. Ok? Wykorzystacie tą pełnię i uważajcie na energię, która będzie was, ym, wam mówić, żeby jeszcze nie sprzątać, żeby może na tym bałaganie coś budować, coś nowego, emocjonalnego. A tu nie, wy jesteście tutaj, y, powinniście być w każdym razie, karty radzą, żebyście byli w energii arcykapłana, tak? Czyli to, co dla mnie jest wartościowe, to dla mnie, to dla mnie jest wartościowe i nikt inny nie powinien mi dyktować warunków. A już na pewno nie energia diabła. Fizyczna albo też emocjonalna, duchowa, jakakolwiek. Byki. Co dla Was na pełnię w wadze? Ósemka kielichów. Jeżeli giermek mieczy. Co Wam sprzyja? Dziesiątka mieczy. Co powinno odejść do przeszłości? Szóstka mieczy. Uciekanie w, w pełni księżyca. Wy już powinniście być na drugiej stronie. Um, wyzwanie, przeszkoda, szóstka buław. Rada na to wyzwanie, siódemka yy, denarów. Ktoś już miał taką, takie wyzwanie i nie wiem, czy nie barany. Na czym się skupić? Na królowej denarów. I w przełożeniu mamy siódemkę kielichów. Też nie wiecie, co wybrać? No to karty Wam już mówią, co wybrać. Może zacznijmy od tej strony. Co Wam sprzyja? Na pewno Wam sprzyja to, że pewne sprawy się już zakończyły. I Wy wiecie, że to jest, to jest koniec. Ktoś już zadał jakiś ból, tak? Albo sami sobie go zadaliście w jakiś sposób, myśląc nie tak jak trzeba. I Wy już wiecie, że to jest koniec. I to Wam sprzyja. I super. Bo jak koniec, to koniec. To musi być początek. I do przyszłości powinno odejść już Karta brama powinna odejść. Wy już powinniście być po tej drodze, po przemierzeniu tej, tej, tej wody. Wy już powinniście być na miejscu. Także, jeżeli jesteście jeszcze, że tak powiem, w trasie, tak? W, w takiej energii, że jeszcze nie zaczynam, jeszcze nie jestem gotowy, gotowa na zaczęcie. Bo wy mentalnie już wiecie, że to jest koniec, tak? I wy już się spakowaliście i już przepływacie, przechodzicie przez pewien etap w swoim życiu. Tylko to już trzeba, tą drogę trzeba kończyć, to już trzeba dopłynąć do brzegu i zaczynać nowe, nowe sprawy. Yy, odchodzenie, tak? To już nie odwracamy się za siebie. Właśnie. Przyspieszę tą energię odchodzenia, zapominania, przyjęcie informacji nowych. Stare sprawy się zakończyły, giermek przynosi informacje. Posłuchajcie, co nowego ktoś, coś wy sami sobie szepczecie, tak? Jakie głosy w cudzysłowie słyszycie? Jakie informacje do was dochodzą? I wtedy będziecie nie w energii wybierania, nie wiem co chcę, może nie wiem gdzie płynę, nie wiem gdzie dopłynę, tylko będziecie w energii ja wiem czego chcę. Już wybrałam, wybrałem. Wy powinniście już wybrać pewne rzeczy. Na pewno wybrać, że odchodzę, tak? Bo to już jest odejście. Wy tak mam wrażenie, że jesteście cały czas jeszcze w ruchu odejścia, ale z bardzo dobrą świadomością, że to już jest, to pewne rzeczy się zakończyły. Wami w przeszkodzie jest, mogą targać jeszcze jakieś emocje, tak? Jakie wy, jakieś wyzwania, ale wy i tak jesteście w energii wy, wygranej. Wy jest, już, już jesteście ponad to, ale jeszcze coś. Tam ktoś coś chce dołożyć to swoje ziarenko do waszej decyzji. Jaka jest odpowiedź na to wyzwanie? Zasiewam i cierpliwie z radością czekam. Nowe. I siedzę jak ta królowa tutaj denarów, pewna siebie, piękna. Już jestem na miejscu. Zobaczcie, ona siedzi. Na czym się skupić? Na tym, żeby, żeby zasiąść w końcu na tronie. W nowym miejscu, w szczęśliwym miejscu, w bezpiecznym miejscu.
i bogatym wewnętrznie miejscu. Nie w byle czym, bo byle co to już się skończyło. Tylko musicie to przyspieszyć w czasie tej pełni. Wy już musicie być, wy już musicie dotrzeć, tak? Bo wy mentalnie zakończyliście coś, ale jeszcze fizycznie coś się tak jakby przedłuża. I w czasie tej pełni, drogie byki, trzeba to dopełnić. Trzeba już zasiąść. Tu już zasiadam i zasiewam yy, to, co chcę, bo królowa denarów wie, czego chce i wie, co ma. I może jeszcze wzbogacać swój ogródek, swój tron, tak? Swoje królestwo. Dopłyńcie do brzegu w czasie tej pełni, drogie byki. No i panny nam zostały jeszcze. Panny, co dla Was? Co może być? Czwórka buław. Jeżeli świat... No, wszystko zaczyna się dla każdego, powinno się zacząć inaczej albo od nowa, no bo to jest już inny czas. Co sprzyja? Trójka buław. Słońce w baranie. Teraz mamy słońce w baranie, prawda? To też jest karta barana. Stabilność. Co powinno odejść do przeszłości? Pustelnik. Wasza karta. Wyzwanie, problem, wisielec. Jeszcze coś każdego trzyma. Odpowiedź na to wyzwanie. Szóstka monet. Na czym się skupić? Na czwórce mieczy. I w przełożeniu mamy piątkę monet. Jeżeli odczuwasz brak, nie bój się komunikować z innymi i wyciągnąć rękę o pomoc. Tak? Jeżeli czujecie się zawieszeni, nie widzicie ruchu, tak? Tak, ten pustelnik też jest zawieszony w przestrzeni. Nie widzicie ruchu, zwróćcie się o, do kogoś o pomoc.
Na czym się skupić? Na odpoczynku. Bo pustelnik mimo wszystko on myśli, on analizuje, on medytuje, on cały czas przetwarza te swoje myśli. Tak? Bo to jest mędrze, mędrzec, myśliciel. A tutaj trzeba już od myślenia odpocząć. Może intuicja niech wejdzie w, do głosu. Tutaj mamy kartę wagi. Powiększmy równowagę. Tutaj też mamy symbol wagi. Zróbmy, dajmy sobie szansę na równowagę. Tak? I teraz tak, jeżeli zaczniecie, zakończycie pewien etap w swoim życiu i zaczniecie nowe, to bardzo prawdopodobne, że z nowym, tak? Może z kolejnym nowiem, no, pierwszym nowiem, yy, bodajże, jeżeli się nie mylę, w nowym roku astrologicznym. W każdym razie to jest peł- pierwsza pełnia teraz. No to tak. To, moi drodzy, to już to będzie dla Was stabilne. Będziecie czuć już grunt pod nogami i chęć do ruchu, chęć pójścia tam, gdzie jest bezpiecznie. A sprzyja Wam, yy, dobre prądy Wam sprzyjają, tak? Właśnie słońce w znaku barana Wam sprzyja. Czyli to ten początek, że coś tutaj jest przypływ, coś przepływa i Wy to już czujecie. Tą bryzę wiatru, tak? Wy to czujecie. Ale w przeszkodzie jest jeszcze jakaś y, energia właśnie zawieszenia, zatrzymania. Y, I tak jak mówię, tutaj trzeba równowagę wprowadzić. Bo ja tutaj widzę też dużo, za mało ruchu mimo wszystko. Tu jest brak ruchu, tu jest brak ruchu, tu jest brak ruchu, tu jest brak ruchu również. Tu jest też czekanie, ale to akurat Wam sprzyja, bo Wy to akurat czujecie, że to jest. Niech teraz do głosu dojdzie Wasza intuicja, drogie panny. Podążajcie za nią, idźcie w nowy świat właśnie z mądrością, tak? Ale Wy już swoje macie, już ten rok macie za sobą. I jeżeli macie problem z komunikacją, tak? Ze swoimi, z równowagą, to zwróćcie się o pomoc do kogoś, do kogokolwiek. Do tej osoby, do której podpowiada Wam intuicja. I macie bardzo dużą szansę na to, żeby w czasie tej pełni już poczuć stabilność i dążyć do niej. Życzę wszystkim dopełnienia w czasie tej pełni i wszystkiego dobrego.